Cześć, dzień dobry. Jak zwykle o tej porze roku zapraszam Was do naszej tradycyjnej akcji, w czasie której zbieramy hajs na WOŚP. Wy zadaliście mi milion głupich, absurdalnych i śmiesznych pytań, a ja wybrałam spośród nich najciekawsze. Czy to prawda, że ludzie, którzy jedzą kozy z nosa, mają większą odporność? Najgłupsze. Gdzie są włosy ludzkości? Wypada ich tyle, są trwałe. Gdzie? I najbardziej inspirujące. Jak wsadzę koledze palca w dupę. <laughs> That's psycho. Odpowiedzi na nie czekają w filmie, do którego dostęp można uzyskać, wpłacając monetę do naszej wośpowej skarbonki. Kwota jest dowolna, a każdy wpłacający otrzyma na swojego maila tajny link z dostępem do filmu. W poprzednich latach zebraliśmy 121, 120, 185 i 243 tysiące złotych i kto wie, może w tym roku pobijemy jakiś rekord. Natomiast jeśli nie macie kasy, to też bez obaw. Film pojawi się po jakimś czasie na kanale dostępnym dla wszystkich, ale jeśli macie wolnego piątaka, to zapraszam do zrobienia miłego uczynku i wspólnej, fajnej zabawy. Widzimy się w filmie. Bye!